Pytanie, Wiktorze, jak, jakie miałeś podejście do tworzenia tej roli? Jak sobie z tym radziłeś? Oczywiście Havla wszyscy znamy, wszyscy, wszyscy pamiętają go. Mnóstwo jest zdjęć i z telewizji, filmów z nim. Pytanie, czy Sławek Horák właśnie chciał, żebyś tylko jakby kopiował ten jego sposób bycia, czy, czy jeszcze jakoś inaczej do tego podszedłeś?
Ano, Jirka Bartoška před natáčením řekl o Slávkovi, ten Slávek má ale odvahu. A skoro mám pocit, že se mu do toho nechtělo nebo tomu nevěřil, že to je možné takhle krátce, takhle brzo po odchodu takhle velké osobnosti vůbec natočit celovečerní film. Je to, je to na hraně. No, já jsem na to šel intuitivně, pocitově a to, z čeho jsem v sobě vycházel při těch kamerových zkouškách, tak z toho jsem vycházel i dál. Já myslím, že s tím Slávek, Slávek, že to přijímal.
Jiří Bartoška powiedział o reżyserze Sławku Horáku, no, że to naprawdę ma odwagę, że zmierzyć się z takim tematem tak szybko po odejściu um, tego człowieka, który był no, taką osobistością i którego właśnie wszyscy pamiętamy, i wziął się za, za ten temat. Więc ja tę postać tworzyłem tak dosyć intuicyjnie, jakby powtórzyłem to, co robiłem właśnie na tych, na tych próbach kamerow-, kamerowych, kierując się swoim, swoją właśnie intuicją.
Ale eh, snad první nebo druhý natáčecí den mi Slávek řekl, ať, ať nedělám víc, ať eh, možná i uberu, protože eh, divák ví, že ten film je o Havlovi, že ta postava je Havel a my to nemusíme stále připomínat tím, že budeme dokonalý Havel.
Natomiast chyba pierwszego czy drugiego dnia zdjęciowego reżyser Sławek Horák powiedział do mnie, żebym już nie dodawał swojej, swojej jakby Havla do swojej gry y, aktorskiej, żebym raczej troszeczkę odjął, dlatego że powiedział mi, że widz wie o tym, widzi to, pamięta, że, że ja gram Havla, że jest to film o Havlu, nie musimy mu tego ciągle wciskać i przypominać.